Few countries, perhaps no country, does this sort of thing better.
Niewiele państw na świecie, a być może żadne z nich, nie potrafi zrobić tego lepiej.
Such pageantry performed with such precision, and this year, of course, matters more than most.
Wielka ceremonia wykonana z wielką precyzją w roku o wyjątkowym znaczeniu.
The royals came in their carriages, the Duchess of Cornwall and the Duchess of Cambridge with her children, and a new generation learning the ways of the royal family.
Rodzina królewska przybyła na miejsce obchodów powozami. Księżna Kornwalii oraz księżna Cambridge pojawiły się wraz z dziećmi, nowym pokoleniem, które uczy się królewskich obyczai. W tym roku, wyjątkowo po raz pierwszy od siedemdziesięciu lat, uroczysta parada wojskowa pod sztandarem nie odbyła się pod okiem królowej.
Significantly, for the first time in seventy years, at Trooping the Colour, the soldiers were marching without the Queen watching on. Prince Charles, his son and heir Prince William, and Princess Anne conducting duties for her.
Tym razem to książę Karol wraz ze swoim synem księciem Williamem oraz księżną Anne odprawili obowiązki monarchini.
His Royal Highness the Prince of Wales, dressed in the uniform of Colonel
Na koniu przewodzi jego wysokość książę Walii w mundurze pułkownika gwardii z zieloną szarfą i ozdobnym łańcuchem przewieszonym przez jego ramię.
of the Welsh Guards and wearing the green sash of the Order of the Thistle and the collar, which is like a chain over his shoulders, of the Order of the Garter, followed by
Za nim podążają książę Cambridge jako pułkownik irlandzkiej gwardii oraz księżna Anne.
the Duke of Cambridge, Colonel of the Irish Guards, and Princess Royal.
To właśnie oni będą oddawać honory, salutując sztandarowi brytyjskiemu, pokazując w ten sposób, jak ważne jest jego znaczenie dla narodu.
They will salute the colour as they pass in respect of its importance.
The annual Trooping the Colour has marked the official birthday of the British monarch for over two hundred and sixty years.
Coroczny hołd sztandarowi znamiennie od dwustu sześćdziesięciu lat oznacza narodziny brytyjskiej monarchii.
The first Battalion Irish Guards and more than twelve hundred officers and soldiers from the Household Division in a display of military pageantry on Horse Guards Parade, together with hundreds of army musicians.
Pierwszy batalion irlandzkiej gwardii i ponad tysiąc dwieście oficerów i żołnierzy wraz z kilkuset osobową orkiestrą uczestniczą w tej ważnej ceremonii.
Duchess of Cambridge looking on, this perfect vantage there.
Z okna wszystko obserwuje księżna Cambridge.
To the traditional tune, the British Grenadiers, the escort for the colour moves forward,
Przy tradycyjnej muzyce brytyjscy grenadierzy, będący eskortą dla sztandaru, maszerują naprzód, podczas gdy orkiestra wykonuje wielki obrót.
and it will turn to face directly the colour that it has the privilege of guarding and trooping later on.
Jest to jeden z najbardziej niezwykłych manewrów na paradzie.
Meanwhile, the bands do the spin wheel, one of the most extraordinary movements on parade.
Każdy z żołnierzy ma osobne instrukcje, jak się w tym momencie poruszać, aby cała orkiestra jednocześnie obróciła się o dziewięćdziesiąt stopni, tak aby w nowym szyku cały czas przewodzić paradzie.
Every single soldier has a different set of instructions in order to adjust the band's position by ninety degrees and still have it in the right position to lead the rest of the parade.
Może to sprawiać wrażenie, jakby nieomal wpadali na siebie, ale tak wcale nie jest.
And although it looks like they'll bump into each other, they just don't.
And the pipes again for Hieland Laddie as the Scots Guards march past in quick time.
I do gry włączyły się szkockie dudy ze szkockiej gwardii, która ma teraz szybki przemarsz.
Joanna, what struck you about what we've watched unfold over the last hour or so?
Joanna, co cię najbardziej uderzyło, oglądając wydarzenia z ostatniej godziny?
It's the usual thing.
To dość niezwykłe patrzeć na brytyjską ceremonię w swojej najwyższej formie.
I mean, it's just extraordinary to see British ceremony at its very, very best. And being the daughter of a soldier, I'm always terribly proud to see the military out.
Będąc córką żołnierza, jestem zawsze bardzo dumna, patrząc na ich zdolności.
Absolutely.
Czy zdajecie sobie sprawę, jak trudno jest jednocześnie jechać konno i grać na instrumencie, do tego zachowując szyk i reagując na wydawane komendy?
Can you think how hard it is to ride a horse and play a musical instrument and stay in line and follow all this? I can't do any of those, let alone all all of them together. It's like, you know, it's like it's just sensational.
To jest prawdziwy wyczyn akrobatyczny.
And there's such a huge buzz of affection from everybody here.
Poza tym dookoła panuje wspaniała atmosfera. Za każdym razem, jak grane jest Boże chroń królową, wszyscy w tłumie stoją na palcach, wyciągając szyję, mając nadzieję ujrzeć rodzinę królewską.
When every time the, the, um, the you know, God Save the Queen is played, everybody stands up, everybody's craning their necks, hoping to see them.
After the military march, the People's March.
Po przemarszu wojska nastąpił przemarsz narodu.
Young and old, families from across the U K and the world, all united in this unique tribute to a unique queen.
Młodzi i starzy, rodziny z całej Wielkiej Brytanii oraz całego świata, wszyscy zjednoczeni w tym wyjątkowym hołdzie dla wyjątkowej królowej. Mimo zredukowanego uczestnictwa królowej, jej syn, książę Karol, bezpośrednio witał się z tłumem,
And with his mother's role curtailed, it was Prince Charles out and about shaking hands.
And the Queen has come onto the balcony, the Duke of Kent.
wymieniając uściski rąk, rozmawiał z zebranymi dookoła ludźmi. Wiele osób przez kilka dni koczowało pod namiotami, aby być świadkiem tej historycznej chwili.
Many people have camped out for days to bear witness to this moment in history, and today the sun shone for them and the Queen, who appeared on her balcony alongside her cousin, the Duke of Kent.
I tak oto słońce zaświeciło dla nich i dla królowej, która w końcu pojawiła się na balkonie z towarzyszącym jej kuzynem, księciem hrabstwa Kent. Nieprzebrane tłumy zebrały się na promenadzie, aby wspólnie przy bramie pałacu dziękować królowej, monarchini, jedynej, jaką większość z nich miała okazję poznać za swego życia.
Along the Mall, the multitudes came to gather at the palace gates to say their thank yous to the only monarch the vast majority of them have ever known. And as they did so, the King's Troop Royal Horse Artillery fired an eighty-two gun salute.
I gdy tak czynili, na jej cześć osiemdziesiąt dwie armaty oddały salwę.
And here she comes.
It was the cue for the Queen to reappear, this time with more of the family in tow.
Był to dla niej sygnał, aby wyjść na balkon ponownie, tym razem w większym gronie swojej rodziny, która lubi się określać mianem pracujących royalsów.
The working royals, as they like to put it.
Na zaszczytnym miejscu z przodu znaleźli się najmłodsi, książę George, księżniczka Charlotte i książę Louis, który swoim zabawnym zachowaniem przykuwał największą uwagę i przysłowiowo skradł całe show, co dało się zauważyć podczas pokazu sił lotniczych.
Pride of place in the front, Prince George, Princess Charlotte and Prince Louis, stealing the show in the nicest way with his facial expressions and within moments looking skywards at a flypast to remember.
And overcomes the first wave. Wave two, which is one British Army Wildcat with three British Army Apaches.
Druga fala brytyjskiej armii składa się z jednego Wildcata i trzech Apache.
seventy aircraft flying down the Mall in waves, among them the familiar sight and sound of the Lancaster bomber, the Spitfires and the Hurricanes.
Łącznie siedemdziesiąt statków powietrznych przeleciało nad głowami zgromadzonych. Wśród nich były między innymi ikoniczne Spitfire'y i Hurricane'y.
Perhaps one of the greatest sights of all, from the Battle of Britain flight, coming towards us now. And for the Queen and her generation, as they see this great Lancaster bomber flanked by three Spitfires and two Hurricanes. What a great sight.
Cóż za wspaniały widok.
Look at them flying over now.
Tylko na nie popatrzcie, ten ryk silników przywraca wspomnienia z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć.
The roar, listen to it, brings back memories of nineteen thirty-nine forty-five. Wave twelve is four Hawks,
Fala dwunasta, cztery jastrzębie, samoloty myśliwskie.
attack aircraft.
Wygląda na to, że młody Louis uważa je za zbyt głośne.
I think young Louis find that quite noisy.
I oto są siedem zero, fala trzynasta, piętnaście tajfunów dla uczczenia siedemdziesięciu lat rządów królowej.
And here we are at seventy, seven zero, wave thirteen, fifteen Typhoon, making the mark of the Queen's seventy years as sovereign. And here they come, the red arrows in red, white and blue, filling the sky with the great salute of the three national colours.
A oto i one, czerwone strzały, zaznaczają niebo w trzech kolorach, czerwonym, białym i niebieskim, salutując tym samym trzem kolorom sztandaru brytyjskiego oraz królowej, platynowej jubileuszce, zwierzchniczce sił zbrojnych.
The Queen, Platinum Jubilee, Commander-in-Chief.
Widok królewskiej rodziny razem zebranej na balkonie to było coś więcej niż tylko ukłon w stronę przyszłości monarchii brytyjskiej.
This was a balcony picture with more than a nod to the future of the monarchy. Noticeably no Andrew, who's announced he has COVID, and only the smallest glimpse of Meghan and Harry.
Na tym obrazku brakuje jednakże Meghan i Harry'ego. Ci byli schowani za kulisami, ukrywając się przed wzrokiem zgromadzonych. Tam, gdzie jest królewska ceremonia i pełno kamer, to okazja dla protestujących.
Where there is pomp and royal ceremony and cameras aplenty, there is sometimes protest, and so it was today.
I tak zdarzyło się dzisiaj. Aktywiści z grupy Animal Rebellion domagali się zwrócenia przyrodzie ziem należących do królewskich włości.
Animal Rebellion claimed they were responsible and said they were demanding that royal land is reclaimed.
Udało im się zwrócić na siebie uwagę, przynajmniej ze strony policji.
They got the attention they wanted, from the police at least.
Nie dajcie się jednak zwieść, ponieważ był to dzień pełen radości i celebracji dla królowej, która wciąż jest u władzy i pomimo doraźnych problemów z mobilnością cieszy się dobrym zdrowiem.
Make no mistake, this was a day of joyful celebration of a queen still very much in control and, apart from her mobility issues, seemingly in pretty robust health. And if jubilees are a thank you from the nation, then this one is special, very special.
Jeśli jubileusz jest podziękowaniem od narodu, to ten jest wyjątkowy, bardzo wyjątkowy. To aż siedemdziesiąt lat panowania, ale jeszcze nie jego koniec.
seventy years and counting. This country is likely never to see anything like this again.
Mimo to ten kraj prawdopodobnie już więcej nigdy nie zobaczy królewskiej ceremonii na taką skalę.
Mark Austin, Sky News, Buckingham Palace.